Księga Wyjścia, rozdział 37. Besalel zrobił z drewna akacjowego skrzynię o długości 2,5 łokcia i szerokości oraz wysokości 1,5 łokcia. Pokrył ją szczerym złotem wewnątrz i na zewnątrz, a wokół umieścił złoty wieniec. Odlał 4 złote pierścienie i przymocował je do 4 krawędzi, po 2 z każdej strony. Wyrzeźbił drążki z drewna akacjowego, pokrył je złotem i włożył w pierścienie, aby służyły do przenoszenia arki. Ze szczerego złota zrobił płytę przebłagalną o długości 2,5 łokcia i szerokości 1,5 łokcia. Na obu jego krańcach umieścił cheruby wykute w złocie. Ustawił je symetrycznie po obu stronach. Na obu brzegach płyty przebłagalnej umieścił więc cheruby. Skrzydła cherubów były tak rozpostarte, że zakrywały płytę przebłagalną, a ich twarze były zwrócone ku sobie, to znaczy ku środkowi płyty przebłagalnej. Z drewna akacjowego zrobił stół o długości 2 łokci, szerokości 1 i wysokości 1,5 łokcia. Pokrył go szczerym złotem, a wokół umieścił złoty wieniec. Wieniec przymocował do listwy o szerokości 4 palców, którą obramował stół. Zrobił cztery złote pierścienie i przytwierdził je do 4 krawędzi przy nogach stołu. Pierścienie znajdowały się <laughs> poniżej listwy, aby można było włożyć w nie drążki do przenoszenia stołu. Drążki wykonał z drewna akacjowego i pokrył je złotem, by służyły do noszenia stołu. Ponadto ze szczerego złota zrobił naczynia do stołu, misy, czasze, dzbanki i tace do składania ofiar płynnych.
Wykonał świecznik wykuty ze szczerego złota. Jego podstawa, ramiona, kielichy, gałki i korony kwiatów stanowiły jedną całość. Z jego boków wychodziło 6 ramion, symetrycznie po 3 z każdej strony. Pierwsze ramię zakończone było potrójnym kielichem na kształt kwiatu migdałowego z gałką i koroną. Podobnie drugie oraz wszystkie pozostałe ramiona świecznika. Trzon świecznika wieńczył poczwórny kielich na kształt kwiatu migdałowego z gałką i koroną. Poniżej, między dwoma pierwszymi ramionami, umieścił pąk kwiatu, podobnie między dwoma następnymi i tak między wszystkimi sześcioma ramionami. Zarówno ramiona, jak i pąki kwiatów zostały wykute z jednej bryły szczerego złota. Zrobił ze szczerego złota 7 lamp oraz szczypce i naczynia na popiół. Do sporządzenia świecznika i należących do niego przyborów użył 1 talentu szczerego złota. Wykonał ołtarz kadzielny z drewna akacjowego, kwadratowy, o długości i szerokości 1 łokcia, wysokości na 2 łokcie, zakończony rogami. Szczerym złotem pokrył jego blat, ściany oraz rogi, a wokół umieścił złoty wieniec. Poniżej wieńca na rogach ścian po obu stronach przytwierdził 2 złote pierścienie i włożył w nie drążki, aby służyły do przenoszenia ołtarza. Drążki wykonał z drewna akacjowego i pokrył złotem. Przygotował też według zasad przyrządzania wonności, olej do namaszczenia i wonne kadzidło.